Wyroki sądów są jednoznaczne. Wojewódzki Sąd Administracyjny w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i Naczelny Sąd Administracyjny w dwa tysiące dwudziestym trzecim stwierdziły, że willa Anna Maria nie jest przebudową, lecz nową budową sprzeczną z planem miejscowym. Sędziowie podkreślali, prawo nie może być omijane. A jednak drugiego lipca tego roku starosta tatrzański wydał pozwolenie na budowę.
Jak w wielu innych przypadkach, po spełnieniu wszystkich wymaganych przepisami prawa warunków zostało wydane pozwolenie na budowę. Jest obecnie w odwołaniu. Wojewoda oceni, czy dobrze wydaliśmy to po-, pozwolenie.
Starosta tłumaczy swoją decyzję zmianą stanu prawnego. W dwa tysiące dwudziestym czwartym Wojewódzki Sąd Administracyjny uchylił część zapisów planu zagospodarowania przestrzennego. To wystarczyło, by starosta mógł wydać nowe pozwolenie, mimo wcześniejszych wyroków, które zakazywały tej budowy.
Chcemy tylko po prostu, żeby to, ta inwestycja była zgodna z planem zagospodarowania miejscowym obowiązującym w danym, na danym terenie.
Boicie się patodeweloperki?
No dokładnie tak, a to jest w Zakopanem, no wszyscy wiedzą, że to, to wygląda tak, jak wygląda, że, że prawo budowlane no, nie jest przestrzegane no, w Zakopanem.
Projekt zakłada budynek trzy razy większy od obecnego. Nowa bryła ma się ciągnąć niemal do granicy Doliny Białego, miejsca, które kochają i turyści, i mieszkańcy.
To jest trzy razy większy budynek yy, ma powstać niż tutaj istnieje.
Czyli ma y, rozpocząć się tutaj i kończyć?
I kończyć, ciągnąć przez całą długość tam działki, aż do, do końca działki, do transformatora, który tam, tam jest.
Czyli prawie do Doliny Białego, do wejścia.
No tu jest otulina Parku zaraz y, Narodowego, więc, <laughs> więc to jest podobna inwestycja jak w Dolinie, przed Doliną Białego.
Pato deweloperka w Zakopanem to nie tylko willa Anna Maria. Przy samym wejściu do Doliny Białego wyrósł apartamentowiec tak ogromny, że nadzór budowlany musiał wstrzymać pracę. Budynek krytykowany za skalę i brak poszanowania dla otoczenia do dziś stoi pusty w otulinie parku. Na Bachleckim Wierchu miały być poidła dla koni. W rzeczywistości powstały luksusowe domki pod wynajem, symbol kreatywnego obchodzenia prawa. Tam, gdzie jeszcze niedawno mieszkańcy przyjmowali turystów w pokojach gościnnych, dziś słychać tylko żal i złość.
Niestety no, nie da się prowadzić działalności w tym momencie. Są tutaj wyrzucane śmieci, jest hałas, ktoś tutaj wkopał krzyże na posesji obok. To jest to robione ewidentnie specjalnie. Przychodzą tu dzikie zwierzęta, jeżeli tu nic się nie dzieje, a, a jeżeli się coś dzieje, to, to, to nie ma tutaj nikogo. No, ciężko tu nawet mieszkać. Moje dziecko jest budzone codziennie rano i jest to naprawdę uciążliwe.
Hałas pił, brud i celowe prowokacje zmieniły życie w koszmar. Ale nie tylko ludzie zostali wypchnięci ze swojej przestrzeni. Na nagranych przeze mnie filmach widać sarnę grzebiącą w śmieciach. Tam, gdzie jeszcze niedawno panował spokój natury, mamy obraz dramatyczny i wstrząsający. Chaos budowy odbiera miejsce i ludziom, i zwierzętom. Dotarłam też do nagrań, jak pracownicy wbijają krzyże cmentarne w górę śmieci. To nie tylko bezczeszczenie krzyża, ale i brutalny pokaz siły Celowe zastraszanie całej społeczności. Czy czujecie się zagrożeni?
E, Tak, dlatego że od dłuższego czasu mm, przez pracownika inwestora mamy puszczony na pełny regulator radio, które idzie z balkonu półtostan- pustostanu. E, Jest wysypisko śmieci, które już Państwo widzieliście, cmentarz mamy zrobiony, a od, od niedawna y, codziennie prawie od zaraz po szóstej rano przychodzi pracownik, który piłuje piłą spalinową. No to jest taki huk, że niestety nie tylko my, ale również i sąsiedzi tutaj wokoło y, nie możemy spać i normalnie funkcjonować od samego rana. Tak naprawdę nie wiemy, co jeszcze będzie się y, działo na następny dzień i co jeszcze wymyśli pracownik inwestora.
Burmistrz podkreśla, że miasto nie wydaje pozwoleń na budowę, ale korzysta ze wszystkich dostępnych narzędzi, by ograniczyć skalę inwestycji i bronić ładu urbanistycznego.
Miasto wydaje warunki zabudowy, tak zwane W Z-ki, no i one oczywiście też są wydawane w ten sposób, żeby no jak najmniej szkodzić okolicy, żeby to były budynki faktycznie jednorodzinne, faktycznie małe budynki, które służą mieszkańcom, a nie budynki, które służą no, deweloperom do, do robienia wielkiego interesu, który tak naprawdę no, zostaje potem bez żadnej kontroli w, w, w Zakopanem i tą nasz, ten nasz ład urbanistyczny mocno no, z, z, naruszają.
Przez kilka dni próbowałam uzyskać stanowisko inwestora. Niestety bez odpowiedzi. Lekceważone wyroki sądów, decyzje urzędników podejmowane wbrew oczekiwaniom mieszkańców. Patodeweloperka pod Tatrami to nie jest incydent, to jest codzienność, a willa Anna Maria stała się symbolem wojny o Zakopane. Wojny, na której szali stoi przyszłość Zakopanego, przyszłość miasta. Czy Tatry będą nadal chronione, czy zaleje je po prostu beton?